Witam serdecznie. Na wstępie zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania i do komentarzy. Zostawiajcie tu te suby. No i co? Mamy do rozebrania takie rzeczy. Klakson i dwie takie ten. Miedziuchy trochę będzie, widzę. No nic. Zabierajmy się za ważenie tego. Zobaczymy, ile to waży. Uwaga na stół. Dobra. Na wagę mamy kilo 80. Bodajże teraz jest po 0,70, tak mi się wydaje. Daje nam 0,76 groszy. Dobra. Ściągamy. Co? Zabieramy się za rozbiórkę. Zaczniemy od klaksonu. Tu parę śrubek jest. Poodkręcamy je.
Mamy to. Rozebraliśmy. Demontaż się udał. Waga na stół. Ta. Światełko zapalone. Cyk, żeby było wszystko widać. I od podstaw zaczniemy, czyli stal. To wszystko stal. Więc 830 gram po 70 groszy, 0,58 groszy dodajemy. Cyk. Mosiądz, zobaczymy, czy coś pokaże w ogóle. Coś tam pokazało. Tu mam jeszcze przewiercony. Wszystko to wszystko. Ciach. 0,5 gram. Po 24,70 daje nam 0,12 groszy. Dodajemy. Żółty do żółtego. Ładnie. I co? I zostaje miedziucha. A miedziuchy jest, panie i panowie, 215 gram. Po 28 zł daje nam 6 zł i 2 grosze. Dodajemy, mamy 6 zł 72 grosze. Proszę bardzo. Wagę wyłączamy. Waga na stół. I co? Zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, do komentarzy. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!